Ja chcę Państwu przypomnieć, że to zaprzysiężenie było wynikiem śmierci mojego brata, mojej bratowej, moich przyjaciół, wielu innych ludzi. Więc ja bym w tym kontekście raczej nie mówił o święcie. Gdyby to było dwudziestego trzeciego grudnia, tak jakby było, gdyby nie było katastrofy, to niezależnie od tego, kto by wygrał, dużo łatwiej by o święcie mówić. Są także przyczyny inne. Ja przypomnę, że pan Komorowski przywitał wybór Lecha Kaczyńskiego na prezydenta Rzeczypospolitej, tej, na prezydenta Rzeczypospolitej słowami szkoda Polski. Pan Komorowski później mówił, jaka wizyta, taki zamach, z trzydziestu metrów to ślepy snajper by nie trafił. A o co chodziło? No, o sytuację, kiedy kolumna samochodów, w której był prezydent Rzeczypospolitej, została zatrzymana przy użyciu broni palnej. No proszę sobie wyobrazić na przykład, że kolumna samochodów, gdzie jest prezydent Sarkozy, zostaje zatrzymana przy użyciu broni palnej, a przewodniczący Zgromadzenia Narodowego w ten sposób się wypowiada. Sądzę, żeby go już bardzo dawno nie było na scenie politycznej, że natychmiast by musiał z tej sceny politycznej uciekać. To są obyczaje upadłych państw afrykańskich.